Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony. Ja, Filet. I ogólnie znalazłem fajną tier listę z Sinnoh, która ma wszystkie Pokemony, wszystkie formy. To jest wspaniałe. Może nie ma mega ewolucji, ale jest więcej. Więc robimy. Więc mamy tak. Turtwig, najlepszy starter. S. Ten idziesz na A. No dobra, na B. I ciebie też uwielbiam. Dalej, Chimchar. A. Ty też A. Infernape też A. Przepraszam wszystkich fanów Infernape'a. Od razu mówię. Ty idziesz na B. Ty idziesz na B. Ty idziesz na A. Jeśli chodzi o ciebie... Nie wiem, dobra, C. Staravia i Staraptor też. Bidoof. Jego ewolucja. Ty. Ty jesteś spoko. Ty. Ty. I ty. No dobra, mógłbym tak zrobić. To jest coś. Ty jesteś spoko, ty masz D. Ty masz tak, ty masz Cranidos tak. Um, ty. Nie wiem, kim jesteś. Ty, ty wyglądasz na silnego, więc masz to. Tu jest pięćdziesiąt beznadziejnych Pokemonów. Wspaniale. Wiemy, że będzie dużo F. Ty wyglądasz na nawet niezłego. Masz D. Kombi jakaś porażka, ale ty jesteś spoko. Uwielbiam. Ty. Nie lubię. Ciebie też. Ciebie i ciebie i ciebie. Ty wyglądasz nawet spoko. Ty też. I ty też. I ty też. To jest chyba jakaś rodzinka, tak mi się wydaje. O, ewolucja naszego, naszego poprzedniego Pokemona. Fajnie. Uwielbiam. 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 Nie no, żartuję, B. Też B. I ty idziesz na C, kolego. I ty, panie, idziesz na D. I don't know. Gleimie jakaś porażka. A to jego gruba wersja, naprawdę. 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 Bronzor jeszcze okej. Jego ewolucja też. Okej. Jak już wspominałem. Mister... No, jakaś preewolucja mister Mima dziwna. Okej. To po prostu idzie na F, tak. Ty jako, że masz coś wspólnego z Chansey, to idziesz na D.
Nie. To jest spoko Spiritomb. Okej, tu będziemy mieli Garchompa, moi drodzy. B. B. I S. Wspaniałe, moi drodzy. Wielbię. Nie jestem fanem Munchlaxa, ale jest spoko. Przepraszam teraz wszystkich fanów Lucario i Riolu, ale nie lubię tego Pokemona. Bardzo go nie lubię. Możecie mnie teraz obrażać ile chcecie, ale ja bardzo go nie lubię. Po prostu mi nie przypadł do gustu, naprawdę. Słabe, ten wygląda na silnego. Słabe, ten wygląda na silnego. Już tak będę mówić za każdym razem. Ciebie lubię. Ciebie bardziej. Ty jesteś silny nawet. Ty jesteś jakąś porażką. Ty jeszcze możesz pójść na D. Ty jesteś D. Ty jesteś rewolucją Abomasnow, nic ciekawego. Abomasnow myślę, że pójdzie. Dobra, pójdziesz tu, kolego. Mewtwo. D. D. F. Nie lubię tego Pokemona, naprawdę. Rhyperior może iść na C, jest ok. Ewolucja Tangeli jest ok. Ty jest ok. Magma ewolucja jest ok. Togekiss. Nie wiem, czemu jest tutaj. Byłem przekonany, że to Pokemon z innego regionu. I don't care. A. F. Przepraszam bardzo. Tu jest trochę Pokemonów z nie tego regionu. Mi się wydaje, ale okej. Panie Leafeon, ja pana lubię. Myślę, że pan zasłużył na B. Glaceon podobnie. Ty jesteś jakąś porażką. Ale ty też się powtarzasz. Dziwne, tu się powtarzają Pokemony. Nie podoba mi się to. Słabiutko. Słabiutko. Gallade jest ok. B myślę. Ewolucja Nosepassa niepotrzebna nikomu. Ty jesteś spoko. Ty też nikomu niepotrzebny. Rotom sam w sobie jest D. I myślę, że ich wszystkich dam na D razem z nim. Wreszcie się D zapełni bardziej. B, Jezu, jakie D. Moi drodzy, dobra. Strażnicy jezior. Oni też są bardzo podobni do siebie. Niewiele się różnią. Myślę, że mógłbym pana Azelfa i innych, znam tylko jego imię, posadzić wszystkich trzech na A. Ja ich lubię całkiem. Są spoko.
Ale nie, nie, nie wielbię ich naprawdę. Dalej. Dialga. Wspaniały Pokemon A. Palkia. Trochę mniej wspaniały, ale dalej myślę, że zasłużył na A. Hitmar. A. Spoko. Regigigas. A. Spoko. Giratina. S. Giratina, ale ta lepsza forma. S. T. B. Ty. Ty jesteś... Ty jesteś Manaphy. Manaphy, Manaphy jest ok. A. Fion. F. To nie wiem, czemu to jest w ogóle legendą. To jest tylko połączenie z Ditto. Darkrai. S. T. A. T. S. Też lubię bardzo z Pokemona. I Arceus. Gdybym nie dał go na S, to bym był nikim. Najgorszy Pokemon to jest według mnie ewolucja Glemiała. To jest jakiś żart nieśmieszny, który nie powinien się tu w ogóle znaleźć. A jeśli chodzi o najlepszego, to... Przepraszam cię, Garchomp, super jesteś. Nie zmieniaj się. Ale Giratina, ta forma, jest najlepsza. To by było na tyle. Kończymy. Narka.